Hej wszystkim, z tej strony Marcin i w tym poradniku pokażę Wam, jak uzyskać taki nostalgiczny efekt na zdjęciu, jak widzicie tutaj. Zainspirowałem się efektem o nazwie Nostalgia, który jest dostępny w aplikacji na urządzenia z Androidem o nazwie Aviary. Może ktoś z Was y, posiada tą aplikację. Według mnie ma ciekawe efekty, ale niestety te ciekawsze są tylko płatne. Tak jest w wypadku tego efektu, którym się inspirowałem. Więc zaczynając, na początku musimy utworzyć nową warstwę. W trybie mieszania ustawcie Exclusion. Kliknijcie tutaj i idźcie do Solid Color. Wybierzcie kolor zielony. To da nam na zdjęciu taki jakby fioletowy kolor czy odcień. Krycie ustawcie na zaledwie dwadzieścia pięć procent. Kliknijcie tutaj i idźcie do Levels. W R G B zróbcie to samo co ja. Ustawcie tutaj po środku siedemdziesiąt, a na końcu dwieście. Następnie idźcie do Red. W Output Levels ustawcie trzydzieści i dwieście pięćdziesiąt pięć, a na koniec idźcie do Blue i w Output Levels ustawcie trzydzieści i dwieście. OK. Teraz kliknijcie na tą ikonę i idźcie do Curves. W R G B przeciągnijcie krzywą do dołu i trochę wyżej do góry. Mniej więcej tak. Jeszcze trochę. I OK. Na koniec utwórzcie nową warstwę. W trybie mieszania ustawcie Soft Light. Idźcie do Solid Color. Wybierzcie kolor taki jakby pleśniowy, nie wiem czy to żółty, brązowy, zielony, taki pomiędzy tym. Tak jak ja. I kliknijcie OK. I to wszystko. Jak widzicie, uzyskaliśmy ciekawy, nostalgiczny efekt, jakby lekko zachodzącego słońca. Dzięki za oglądanie, lajkujcie ten film, jeżeli wam się podobał i subskrybujcie ten kanał, by być na bieżąco ze wszystkimi poradnikami. I do usłyszenia w następnym poradniku.